Witam w B I from Scratch. Dziś zaprezentuję Wam szybkie miary Time Inteligence. Zapraszam. Dziś pokażę Wam, jak używać szybkich miar do wyliczenia funkcji Time Inteligence. Aby uzyskać dostęp do szybkich miar, wchodzimy na zakładkę Modeling. Jest to trzecia zakładka w Power B I. Na tej zakładce wybieramy opcję Quick Measures, czyli szybkie miary, a następnie przechodzimy do sekcji Time Inteligence i wybieramy jedno, jedną z mm, dostępnych metod, e, wyliczeń. Ja zacznę od funkcji, która jest wykorzystywana do porównania zmiany, e, sprzedaży rok do roku, e, porównanie year over year. Więc wybieramy tą funkcję. Następnie jako wartość bazową, którą będziemy porównywać, wybieramy sprzedaż netto. Jako oś czasu wybieramy kolumnę daty. Kolejno określamy ilość okresów, które chcemy porównywać i naciskamy przycisk Add. Tak przygotowana, e, funkcja zostaje automatycznie wygenerowana w języku DAX i dodana do wcześniej wybranej tabeli. Moją wcześniej wybraną tabelą była tabela, e, kalendarza. Oczywiście możemy zmienić tą tabelę na tabelę miar. Funkcję sprzedaż year over year możemy teraz dodać do macierzy i w ten sposób możemy, e, otrzymujemy porównanie rok do roku, e, wartości sprzedaży. Będzie to szczególnie widoczne w momencie, kiedy przejdziemy na poziom agregacji roku i teraz widzimy zmianę rok do roku. Czyli widzimy, że wartość sprzedaży w dwa tysiące dziewiętnastym w stosunku do roku dwa tysiące osiemnastego spadła o około szesnaście przecinek osiemdziesiąt jeden procent. Natomiast to wartość sprzedaży z dwa tysiące dwudziestego w stosunku do roku dwa tysiące dziewiętnastego wzrosła o, o ponad sto procent. I tak dalej, i tak dalej. Oczywiście zawsze możemy podejrzeć, e, tą miarę daksową. E, jest ona teraz wybrana, więc widzimy w oknie formuły przygotowaną miarę. Widzimy zmienną, e, previous year, w której została wyliczona sprzedaż e, z poprzedniego roku za pomocą funkcji date add. Funkcja date add przesuwa zakres dat o określony dowolny interwał. Możemy wybrać rok, miesiąc, kwartał i dzień w tej funkcji. Następnie w wyniku zwracany, zwracana jest różnica, a właściwie procent wartości sprzedaży z różnicy. Czyli mamy sprzedaż z bieżącego okresu pomniejszoną o sprzedaż z poprzedniego okresu, podzieloną wartość sprzedaży z, z poprzedniego okresu, wyrażone w procentach. Jest to pierwsza z funkcji, którą chciałem Wam pokazać. Podobną funkcją jest Parallelperiod, która również zwraca nam wartość sprzedaży z okresu, równoległego okresu do wcześniej wybranego lub, lub do okresu stanowi filtr kontekst w ramach danej wizualizacji. Tą funkcję napiszemy sami, więc ja teraz dodaję nową miarę do tabeli miar i nazywam ją sprzedaż Parallelperiod, czyli jakby okres równoległy. Wpisuję funkcję Calculate, która jest niezbędna do zmieniania kontekstu wyliczeń w języku DAX, a następnie używam funkcji Parallelperiod, która zmieni nam kontekst działania tego właśnie obliczenia. Funkcja Parallelperiod jako argumenty przyjmuje okres, po którym będziemy się poruszać, czyli na przykład kolumnę daty, ilość interwałów, czyli na przykład minus rok oraz rodzaj interwału, czyli rok. I ta funkcja w tej chwili jest doda- dodana do tabeli miar i możemy ją również dodać do wizualizacji. Jak widać, jakby otrzymujemy wartość sprzedaży z poprzedniego roku, czyli e, bieżąca wartość w dwa tysiące osiemnastym wynosi tyle, dwa miliony trzysta, trzysta, trzysta trzynaście tysięcy z haczkiem.
A, i tą samą wartość otrzymujemy w dwa tysiące dziewiętnastym, dlatego że tutaj cofiemy się o rok, zgodnie z, z tym założeniem, cofiemy się o rok i pobieramy wartość sprzedaży z równoległego okresu z poprzedniego, e, roku. I tak to ma miejsce w każdym z okresów. E, różnica między funkcją date add a funkcją parallelperiod jest taka, że funkcja date add, e, jest w stanie odnieść się do konkretnej daty. Natomiast funkcja parallelperiod odnosi się do okresów z kalendarza, czyli całego roku, całego miesiąca, całego kwartału. Będzie to szczególnie widoczne w momencie, kiedy dodamy kontekst miesiąca. I jak widać, funkcja date add porównuje miesiąc, czyli to widzimy w tym miejscu. Widzimy porównanie wartości sprzedaży miesiąc do miesiąca. Ten procent różnicy wartości sprzedaży w każdym miesiącu jest inny. Natomiast parallelperiod został, jest wyliczany dla roku, więc widzimy, że w każdym miesiącu, w każdym miesiącu ta wartość jest taka sama. Jest to porównanie całego okresu, całego roku. Kolejną ważną funkcją, którą możemy wyklikać za pomocą szybkich miar, jest funkcja, jest funkcja month to date, tak zwana suma krocząca w ramach miesiąca, i ją również otrzymamy poprzez wybranie szybkiej miary month to date total jako wartość bazową. Kolejno znowu pobieramy sprzedaż netto, a jako oś czasu możemy wybrać zarówno kolumnę daty, jak i kolumnę miesiąca. I teraz ta funkcja zostaje dodana do naszej tabeli miar i możemy ją wykorzystać w wybranej przez nas macierzy. Czyli zaznaczamy macierz, dodajemy i już mamy month to date, czyli sumę kroczącą w skali miesiąca. Aby to zobaczyć, musimy dodać poziom agregacyjny dni w skali miesiąca. Więc ja teraz przeciągam dzień jako kolejny poziom w kolumnach, nagłówkach kolumn i rozwijam tą wartość. Jak widać, nasza wartość sprzedaży, nasza wartość bazowa sprzedaży jest różna w każdym miesiącu. I teraz wartość krocząca w skali miesiąca, czyli ta wartość sprzedaży M T D, kroczy, czyli zwiększa się o wartość w skali miesiąca, aż do wartości ostatecznej. W momencie, kiedy miesiąc się zakończy, wartość M T D znów rozpoczyna się od początku w skali miesiąca i rośnie zgodnie z wartościami w kolejnych miesiącach. Możemy również zastosować sumę kroczącą w ramach roku. Aby to zrobić, używamy total J T D. Będzie to suma krocząca w skali roku. Teraz wartość sprzedaży M T D nie przestaje rosnąć w momencie, kiedy kończy się dany miesiąc. Czyli styczeń kończy się na wartości sto trzydzieści cztery tysiące trzydzieści cztery złote. Natomiast w kolejnym miesiącu, w lutym, pierwszego lutego, sprzedaż wynosiła dziewięć tysięcy osiemset siedemdziesiąt sześć i ta sprzedaż jest dodawana do wartości sprzedaży z poprzedniego miesiąca. W ten sposób otrzymaliśmy sumę kroczącą w ramach roku. W momencie, kiedy zacznie się kolejny rok, czyli skończy się w naszym przypadku dwa tysiące osiemnasty, to nasza funkcja znów się zeruje i zaczyna naliczać sumę kroczącą od początku kolejnego roku. To wszystko, co chciałem dzisiaj Wam pokazać. Dziękuję bardzo za uwagę. Do usłyszenia.